I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. I w dzisiejszym filmie mamy kolejne newsy o Warzone, powiedzmy trochę plotek, no i tak naprawdę większość to prawdziwe informacje, ponieważ te informacje pochodzą prosto z plików z gry. Mieliśmy oczywiście wtorkowe update'y, mieliśmy trochę Spec Opsa na kanale oraz kilka różnych gameplay i teraz powracamy z powrotem do Callofduty, między innymi piąta tabela, która wciąż jeszcze nie została ujawniona poprzez Activision oraz Infinite Ward, które za każdym razem, gdy włączamy grę i to jest naprawdę bardzo interesujące i irytujące, że to jeszcze nie zostało ujawnione, a jak wiecie, dziś jest 7 marca, mamy sobotę, niedługo wtorek, 10 marca, jak pamiętacie, to była potencjalna, powiedzmy, ta największa, najbardziej prawdopodobna data, w którym ma coś zostać pokazane, czy to trailer, czy to kolejny teaser, czy to sam nawet release date for Warzone, czyli wiadomo, cała premiera dla Warzone'a. Także tak, mamy trochę informacji dotyczących kolejnych takich, wiecie, mechanik gier i tak dalej. Powiedzmy, trochę ścisłe, trochę mamy tutaj odpowiedzi i pytań na te rzeczy, które ostatnio sobie, o których sobie ostatnio mówiliśmy w ostatnich wideoach z Warzone'a. Także dzisiaj to wszystko omówimy, a więc bez względnego przedłużania przechodzimy. A więc, jak wiecie, są pogłoski, powiedzmy, że wszystko będziemy tutaj traktowali pogłoskami, ponieważ nic nie wiemy, jak wiemy tyle, że tabela jest w grze i tyle, prawda? Są pogłoski, że ten tryb ma być oczywiście free to play oraz jako że jest ModernWarfare, będzie także dla wszystkich użytkowników ModernWarfare, którzy kupili grę oraz tych, którzy nie kupili, wiecie, dla wszystkich, powiedzmy, fanów Battleroyale, nie bardziej dla fanów Callofduty, lecz także dla wszystkich, czyli macie dostęp do tego nawet jeżeli nie kupiliście Callofduty, więc to jest bardzo ciekawa perspektywa i w sumie tutaj ona dużo nam teraz zadaje pytań, ponieważ w plikach w grze mamy dowody dotyczące tego, że wszystkie wasze bronie oraz, wiecie, wszystkie wasze klasy, wszystkie wasze levele, poziomy będą przechodziły wraz do tego trybu, jako że to jest, wiecie, zawartość do ModernWarfare. Tak jak i Spec Ops dzieli tą samą rangę, tak jak i Multiplayer dzieli ten sam, powiedzmy, te same klasy i tak dalej. Tak samo będzie z Battle Royale, więc to jest bardzo ciekawe spojrzenie na to, że Warzone także będzie dzielił tą samą klasę, ten sam level, a jak wiecie, maksymalny level w ModernWarfare jest to 155, no i co sezon on jest resetowany, więc to jest trochę dziwne spojrzenie na to, że co sezon także i w takim trybie jak Battleroyale, wiecie, dosyć dużym i głośnym trybie, byśmy mieli ten sam system, jakby aż trudno w to uwierzyć, lecz to są informacje prosto z plików gry, mamy tutaj kilka dotyczących rzeczy i wybaczcie, że tak chaotycznie mówię, tak szumiem z tego trochę i próbuję zrobić to jak najszybciej, jak najszybciej wam przekazać te informacje, więc Nie wiem, napiszcie, co o tym myślicie. Level ten sam, jakby to nie ma sensu, prawda? Ponieważ co sezon byśmy byli resetowani. Jakby gra wciąż by była fun, pamiętacie, jak to było w Blackoutie? Prestiż nie był resetowany, prawda? Ponieważ nie było prestiżu przez dobre, nie wiem, dwie operacje, trzy operacje, już nie pamiętam dokładnie. Chyba dopiero w lutym zostały wprowadzone prestiże i jakby gra była fajna, Blackout wciąż był zajebisty, mimo że mieliśmy maksymalny level 80, no i po wbiciu tego levela oczywiście nie mogliśmy progresować dalej. Potem prestiż został wprowadzony, więc ja moim zdaniem tutaj ranga nie będzie dużego, dużego wpływu robiła, ponieważ jest to Battle Royale, gameplay. I za każdym razem będzie inny, za każdym razem będzie właśnie co innego się działo. Właśnie od tego gry Battle Royale słyną, czyli nieprzewidywalne rzeczy, które się właśnie dzieją. Dzięki temu występują te właśnie emocje podczas gry i oczywiście aż do końca wszyscy przetrwają, a raczej wszyscy, no ci, którzy będą najlepsi, przetrwają, prawda? Więc to jest właśnie cały tryb Battle Royale opisany w małej jednej pigułce. Jak już wiem, bronie te same. Jakby to jest trochę dziwne, prawda? Ponieważ jak można klasę z multiplayera przenieść do Battle Royale, prawda? Ponieważ w Battle Royalach lutujesz, prawda? Zbierasz bronie, dodatki zazwyczaj, masz oczywiście różnorodność tych dodatków, są słabsze, lepsze, bronie lepsze i tak dalej, wiecie. Różnorodność mam na myśli, mamy pospolite rzeczy, rzadsze, najrzadsze, legendarne, epickie i tak dalej, prawda? Więc jakby miało to wpływać na gameplay Battle Royale, prawda? Co, skaczecie razem z bronią, to by nie miało sensu, prawda? Jakby tutaj, jeśli chodzi o progres Battle Passa, ma to sens, progres rangi ma to sens, lecz klas nie bardzo, jakby trochę przeczuwam, że może być to kiepski wybór, ale jak już mówiłem, to są wszystkie informacje w plikach w grze, więc powiedzmy część z nich może być nieprawdziwa, część może z nich ulec zmianie i tak dalej. Ale dobra, przechodzimy do kolejnego tutaj ważnego rzeczy, a raczej ważnego systemu. Jest to Plunder, o którym już mówiłem mnóstwo na kanale. Jest to bardzo ważny system i w sumie to jest główny system, dla którego będziecie grali w Battle Royale, nie patrząc na XP i rangę. Jest to właśnie Plunder, czyli to jest wasza kasa, która może być zdobywana poprzez lutowanie, poprzez zabijanie graczy, kontrakty, wyzwania, czy chociażby stawianie zakładów w gulagu, prawda? Gdy jesteście w więzieniu nieżywi, więc to jest plunder, który możecie zdobywać. I mamy tutaj kolejne informacje o tym systemie. Jak pamiętacie, za plunder, czyli za tą kasę możecie kupować wszelkie różnorodności rzeczy typu odzyskanie swojej torby, czy kupowanie kolejnych dodatków, kupowanie kolejnych killstreaków, tak zwanych UAV, czyli chociażby radar na mapie, który będzie pokazywał graczy i tak dalej, prawda? To jest wasza główna waluta, na której będziecie grali, będziecie mogli także wpłacić tą walutę, aby ją zabezpieczyć na wypadek, gdybyście zginęli, aby mieć ją w kolejnej grze i tak dalej, uzbierać i tak dalej, wiecie, żeby być przygotowanym na kolejny mecz. I co jest bardzo ciekawe, odszukaliśmy w plikach w grze likerzy, że ten plunder będzie mógł także być zamieniony w exp, prawda? Więc jakby jaki jest sens tego robienia, skoro maksymalny level będzie 155 i co sezon będzie on resetowany, prawda? Jaki to jest sens? Jakby rozumiem, Spec Ops oraz Multiplayer dzieli tą samą rangę i tak dalej, co sezon to jest resetowane. Jakoś ten system działa, lecz w Battle Royale to się zbytnio by tak nie, jakby wiecie, Dawanie kasy i dzięki temu zdobywasz exp, który ci da level i który zostanie za 2 miesiące resetowany, jaki to jest sens, prawda? Ponieważ tak naprawdę w tej chwili zarabiając tą kasę, no tak naprawdę i wydając ją na exp, marnujecie ją, prawda? Ponieważ jak już mówiłem, ranga zostanie zresetowana po 2 miesiącach, także nie ma to sensu większego i jak już mówiłem, ten plunder, ten system plunder będzie bardzo ważny. Wyobraźcie sobie, że gracie normalny mecz Blackouta, zarabiacie meritsy, no i w kolejnym meczu możecie wydać te meritsy, chociażby na mapie Alcatraz, czy na normalnej mapie. Dzięki temu macie jakieś ulepszenia, lepsze, wiecie, przewagę nad wrogiem, więc jak już mówiłem, ten system będzie, powiedzmy, strasznie się wgrywał w całą grę, więc jest ważny i dlatego warto o nim pogadać. Więc kolejna rzecz, mamy nowy tryb w plikach w grze, jest to jakby wewnętrzny tryb w trybie, więc jak pamiętacie, mieliśmy w Blackoutie tryby poboczne, tak zwane Limit Time Modes, czyli limitowane tryby typu pościg, typu apokalipsa zombie i tak dalej, wiecie, mieliśmy te takie tryby poboczne, pandemic, tak, i tutaj mamy Blood Money, co tłumacząc na polskie jest to krwawa forsa i nie wiemy, czy to jest, wiecie, scrap tak zwany, czyli wiecie, zostawiony poprzez deweloperów, jakby, wiecie, chcieli coś stworzyć, lecz nie udało im się, no i tak zostało to w plikach w grze, prawda? Często tak się dzieje. Lecz to jest przynajmniej w sekcji pobocznych modów, więc jest szansa, że to będzie jakiś poboczny tryb w Warzone, chociażby, nie wiem, sama nazwa mówi Blood Money, czyli krwawa forsa, nie wiem, chociażby o napadach na bank, nie mam pojęcia, może mini taki, wiecie, payday, lecz jak już mówiłem, kasa to będzie ogromna rzecz w Warzone, prawda, w Battle Royale, w ModernWarfare, także takie coś, tryb jak Blood Money mógłby być coś, wiecie, coś znaczyć, prawda? Więc no, napiszcie mi swoje sugestie, naprawdę jestem zainteresowany. Oraz mamy jeszcze kolejną rzecz, tak zwaną Kombat Pack PS Plus i to jest, wiecie, taka własna, to jest taka nazwa oczywiście w plikach w grze, więc powiedzmy tutaj nic nie jest wyjaśnione, taka nazwa powiedzmy deweloperska i co miałoby to znaczyć Kombat Pack PS Plus? No tutaj skupiamy się teraz na PS Plusie, czyli wiecie, PlayStation. No jak wiecie, PlayStation ma kilka takich ekskluzywności, typu kilka takich blueprintów, które możecie zdobyć tylko grając na PS4, czy chociażby, wiecie, kilka takich dodatkowych rzeczy typu Survival, który jest tylko na PS4, nie ma go na Xboxie, nie ma na PC, dopiero po roku wy go dostaniecie, oczywiście wszyscy użytkownicy platformy Xbox oraz PC. Także to mogą być jakieś, wiecie, specyficzne rzeczy tylko dla użytkowników Warzone'a i ci, co grają tylko na PS4, więc nie wiem, co to miałoby znaczyć, lecz wygląda ciekawie, prawda? Kombat Pack PS Plus, jakieś, wiecie, jakieś skiny bonusowe i tak dalej, które są dostępne tylko na jednej platformie. I tutaj spoza plików gry krążą jeszcze plotki, że limitowana wersja free to play, ona ma po prostu być taka, wiecie, limitowana, czyli nie masz dostępu do maksymalnej rangi, nie możesz zarabiać Battle Passa i tak dalej, co właśnie z perspektywy biznesu ma duży sens, ponieważ, wiecie, wtedy oni zarobią kasę, ponieważ wszyscy, którzy będą grali free to play Battle Royale'a, Warzone'a, no to będą właśnie chcieli kupić grę, prawda, żeby zyskać te profity, typu zwiększenie rangi i tak dalej, prawda, progres w Battle Passie i wiele więcej profitów, prawda, więc jakby moim zdaniem to jest bez sensu, wiecie, robienie free to play tytułu i limitowania tego poprzez kupno ModernWarfare, jakby moim zdaniem to strasznie głupi sens, to już w ogóle nie dawaj tego free to play, tylko po prostu daj do trybu ModernWarfare jako po prostu tryb płatny, prawda, gra kosztuje 300, Więc free to play moim zdaniem powinno być free to play i tak samo udzielane w grze, więc jakby wiecie, to jest trochę takie chamskie, ale jak już mówiłem, ze strony biznesu ma to duży sens, ponieważ zachęca customerów, abyśmy kupili grę full, więc no. A więc póki Warzone nie zostanie oficjalnie ogłoszony, to chyba tyle, ponieważ omówiliśmy naprawdę sporo w ostatnim miesiącu, chociażby lokacje, nazwy tych lokacji, challenge, misje, wyzwania, mechanizmy i tak dalej, mechaniki gry, plunder, system, lutowanie, więc sporo było tego, prawda? Póki nie okaże Activision oraz Infinite War coś oficjalnego, no to chyba na razie zamkniemy ten temat całego Warzone'a, póki co będziemy czekali, jak już mówiłem, czekajcie na ważny wtorek, ponieważ może być coś wielkiego Modern Warfare, chociażby update 1.16, czy może jakiś trailer, albo chociaż jakiekolwiek potwierdzenie, że Warzone jest, nadchodzi, premiera i tak dalej, kiedy data, więc czekajcie na to. A więc podsumowując, to chyba tyle, o czym chciałem porozmawiać w dzisiejszym filmie. No, trochę broni, trochę klasy, trochę tutaj levelów i tak dalej. Napiszcie mi, co o tym wszystkim myślicie. No i co, słyszymy się w kolejnych. Oczywiście zostaw łapę w górę, jeżeli ci się film podobał, jeżeli ci się nie podobał, zostaw łapę w dół. Naprawdę bardzo mi pomaga tutaj ocenić algorytm YouTube'a i mojego filmu. Także co, do usłyszenia w kolejnych. Na razie, Makler out.
Move! Enemy spotted! You're dead!